Pani redaktor, szanowna redakcja T V N. No, projekt ustawy o Sądzie Najwyższym, który został przyjęty w brzmieniu ustalonym przez Komisję Sprawiedliwości w ubiegłym tygodniu, pomimo tego, że mamy inną wizję funkcjonowania docelowo Sądu Najwyższego, ale rozumiejąc powagę sytuacji, też pewne, konsekwencje pewnych decyzji dotyczących relacji z Unią Europejską, co do których byliśmy przeciwnego zdania, ale skutki są takie i musimy się z nimi mierzyć. W tych trudnych okolicznościach również wojny na Ukrainie, konieczności zastrzyku pieniędzy dla, do polskiej gospodarki, podjęliśmy odpowiedzialną pracę nad tym projektem. Formułowaliśmy bardzo poważne zastrzeżenia. Cieszymy się, że one zostały wysłuchane przez naszych partnerów i przez kancelarię pana prezydenta, co doprowadziło do tego, że udało się wprowadzić poprawki, które te ryzyka, które opisywaliśmy, minimalizują. Pani pytała o kamienie milowe. Kamienie milowe i treść aktualnych orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej są takie, że nie można kwestionować statusu sędziego generalnie, ale strony powinny mieć zaufanie do sędziów i móc żądać sprawdzenia, czy sędzia w ich sprawie ulega naciskom. Taką procedurę zaproponował pan prezydent. My ją uzupełniliśmy o szereg przesłanek, które również wynikają z doktryny, można powiedzieć, europejskiej, ale też z polskiej konstytucji. I doprowadziliśmy do sytuacji, w której aktualnie ten projekt niweluje szereg ryzyk, aczkolwiek nie likwiduje, bo mieliśmy trochę inne propozycje, ale kompromis polega też na tym, że trzeba z części swoich założeń zrezygnować. Udało się zminimalizować ryzyka, o których mówiliśmy głośno przez wiele miesięcy i w zakresie statusu sędziów, ale również potencjalnego nadmiarowego wpływu spraw do sądu. I ma, jeśli w tym kształcie ta ustawa przejdzie, to uważamy, że te ryzyka będą zminimalizowane. Czeka nas dzisiaj praca w drugim czytaniu. Zobaczymy, czy jeszcze będą jakieś poprawki. Nam na pewno zależy na tym, żeby uzyskano takie brzmienie ustawy, które nie naruszy konstytucji, ale równocześnie, równocześnie pokaże naszą dobrą wolę wobec Unii Europejskiej, że my mamy dobrą wolę, by pokazać najwyższe standardy. System losowania spraw w, sąda, w sądach, wszystkie te transparentne elementy, które Państwu dzisiaj prezentowaliśmy. Takich rozwiązań nie ma w większości, a być może prawdopodobnie w żadnym państwie Unii Europejskiej łącznie takich rzeczy. Z tego powodu, że naprawdę pomimo tych ataków, my jakby ciągle atakowani pokazujemy, że my, my nie chodzi o żadne upolitycznienie. My chcemy najwyższych standardów sądownictwa, bo tego od nas chcą wyborcy. I to właśnie robimy, informatyzując sądownictwo, i to właśnie robimy też pracując nad, nad tą ustawą, prezentując wyższe standardy niż są w innych państwach, bo od nas dziwnym trafem od Polski się oczekuje wszystkiego w wyższym standardzie, od innych państw nie, ale dobrze, zrobimy wyższy standard. I kwestia, którą pani poruszyła dotycząca K R S-u. Szanowna pani redaktor, w Polsce, tak jak w Hiszpanii, kandydatów do K R S-u zgłaszają sami sędziowie. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby zgłosili się sędziowie, którzy kontestują reformę, Żeby ci sędziowie, którzy opozycji piszą ustawy, zostali poparci przez opozycję i trafili do Krajowej Rady Sądownictwa. I żeby poprzez transparentne obrady Krajowej Rady Sądownictwa, bo przypominam Państwu, że do czasu reformy kto w Polsce został sędzią, było decyzją grupki sędziów, która wzajemnie siebie do K R S-u wybierała, bez jakiejkolwiek transparentności, wzajemnie wybierała kandydatów na sędziów bez jakiejkolwiek transparentności. Nie można było ustalić, dlaczego ten, a nie inny kandydat. Ba, to prowadziło do sytuacji, że dziwnym trafem na jedno miejsce był jeden kandydat, bo nikt nie chciał kandydować, skoro nie miał, miał pewność, że ktoś już ten konkurs wygra, więc po co ma się narażać, żeby, żeby przeszkadzać tutaj w zrealizowaniu jakiegoś, jakiegoś pomysłu na nominacje sędziowskie. I ci sędziowie z Iustitii e, wspierający, współpracujący z opozycją mogliby się publicznie, bo dzisiaj obrady K R S-u są, są transmitowane, dyskutować o konkretnych kandydaturach, bo takie dyskusje na K R S-ie są prowadzone. Dzisiaj Polski, Polska mamy aktualnie w Polsce, i to powiem otwarcie i z, z, pełną, z pełnym przekonaniem, mamy najbardziej transparentny system powoływania sędziów w Europie. Najbardziej transparentny. W jakim państwie Unii Europejskiej kandydat na sędziów, jego kandydatura jest rozstrzygana podczas publicznie transmitowanych obrad organu konstytucyjnego? Proszę pokazać mi takie państwo. A wiecie państwo, w Niemczech jest taki organ, który, który powołuje sędziów do Sądu Najwyższego. Politycy. Obrady polskich polityków w komisjach sejmowych są transmitowane. A wiecie państwo, jak to się dzieje w Niemczech? Zbiera się grupa polityków, każdy przynosi swoich kandydatów, za zamkniętymi drzwiami wskazują sędziów. I to są, nie ma wątpliwości, kto zostaje sędzią. Więc te oskarżenia, które niektórzy próbują formułować, są wyssane z palca, ponieważ dzisiaj to Polska ma najbardziej transparentny system przekazywania spraw sędziom. Najbardziej transparentny system będziemy mieli wyłączania sędziów po zmianach, które aktualnie pracujemy. I mamy najbardziej transparentny, demokratyczny i szanujący zasady trójpodziału władzy system wyboru sędziów. I może opozycja krzyczeć i Iustitia krzyczeć, ale właśnie trochę może dzięki ich kłamstwom w Polsce te standardy dzisiaj są najwyższe w Europie.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję panu ministrowi.